Witam Was, tu Liza Taste i dzisiaj Przyprawa Styl odwiedzę miejsce. Miejsce, w którym Wasze wszystkie zmysły dostaną totalnego szału. A mianowicie dzisiaj idziemy do Soho Food Market. Nie idziemy, tylko jedziemy, bo sobie przyjechałam sobie rowerkiem z koszykiem, tak, bo na pewno coś wezmę ze sobą do domu, przyprawy, humusy, nie wiem, co tam będę jadła, bo przyznam się bez bicia, że jestem to pierwszy raz, także będziemy razem z Wami zwiedzać to miejsce, znaczy odkrywać na nowo. Teraz oczywiście chcę Wam opowiedzieć o modzie, bo jak wszyscy wiemy, ubieram się w stylu z potraw albo miejsc, w których bywam i dzisiaj oczywiście moja stylizacja w stylu Soho Food Market. Cała stylizacja pochodzi z takiego bardzo kameralnego, cudownego butiku, który się mieści na Hożej, na uliczce Hożej 39 ulicy i nazywa się Lodge 39. Tam mamy taki miks polskiej mody. Na targowiskach, rynkach mam miks, maks wszystkiego, smaków, zapachów, aromatów. To jedzenie przykłada się warstwami na siebie, więc na pewno stwierdziłam, że moja stylizacja będzie wielowarstwowa. Jak widać, mam tu dużo różnych warstw. No i jeszcze targ, w ogóle ryneczek kojarzy mi się zawsze z takimi babuszkami, z takimi babciami, które siedzą i sprzedają na przykład ręcznie roboty skarpetki, albo na przykład bluzeczki, albo na przykład właśnie takie spódniczki. Proszę zobaczyć, to jest ręcznie zrobiona spódniczka projektu Lodge 39, tak? Więc myślałam w tym momencie myślałam o tych babuszkach. Później oczywiście kolor, bo kolorów jest mnóstwo, przyprawy, zieleni, wszystkiego. Oczywiście wybrałam zielony, bo kocham po prostu zielony i myślę, że bardzo mi pasuje, więc zieleń. Tu mam taki kolorowy, fioletowy płaszcz od Kamila Nowaka. Tak, no i po prostu stwierdziłam, że musi być coś takiego totalnie bakłażanowego, tak, bo kocham bakłażany, na pewno znajdę coś, jakiegoś bakłażana, na pewno go razem spróbujemy. I cóż, i jeszcze mam takie bransoletki od Jeleń, tak? I na głowie mam kwiaty. Kwiaty na głowie, bo jest sobota, bo jest fajnie, czuję się po prostu wypoczęty i chcę dzisiaj być takim dzieckiem kwiatów, a to jest projekt Pokrywka się nazywa, totalnie jak pokrywka na głowę, no to jest pokrywka. Dobrze, myślę, że o modzie starczy, myślę, że zrozumieliście, że na Soho Food Market trzeba być wielowarstwowo, kolorowo, w ogóle bardzo pozytywnie się ubrać. I co? I teraz myślę, że nastał czas, żebyśmy wyruszyli, spróbowali, posmakowali, powąchali, nasiąknęli tymi zapachami, tym jedzeniem. Idziemy na Soho Food Market, ale przedtem jeszcze chyba sobie zrobię taką rundkę tu po Soho, zobaczę, co się dzieje, co tu jest nowego, może coś znajdziemy ciekawego. Idziemy.
Słuchajcie, zwiedziliśmy z wami troszkę Soho Faktory, obejrzeliśmy, co jest, ale nastał ten czas, żebyśmy zwiedzili sam Soho Food Market. Zamieniam swój rower na ten dziwny pojazd od Tornado Cafe i wyruszam, bo zapachy mnie wołają. Idziemy zobaczyć, co jest. Jak widzicie, wybór jest ogromny, smakołyków nie brakuje, ale i tak już wybrałam parę stoisk, które na pewno podejdę i razem z wami spróbujemy, co oni tam robią, z czego i tak dalej. Ale chcę wam powiedzieć, kto tu się wystawia. Wystawiają się na Soho Food Market warszawscy restauratorzy, ale nie tylko. Możemy znaleźć niezależne stoiska, czyli tak naprawdę, które mają stoiska, ale jeszcze nie mają restauracji. Ale jak na przykład dzisiaj też odwiedzili Soho Food Market Włosi, tak, południowe Włochy. I mamy też meksykańskie danie burrito, które naprawdę bardzo mnie zainteresowało i myślę, że na pewno z wami go spróbujemy, więc też możemy znaleźć kuchnię z całego świata. No ale obiadów tradycyjnego polskiego, lokalnego jedzenia nie brakuje. To co, idziemy smakować. Słuchajcie, zaczynamy od stoiska o nazwie Można Mlaskać. Jak sam pan kucharz powiedział, właśnie nie mają siedziby, są latającymi kucharzami. I zobaczymy, co dzisiaj tu dla nas zrobili. Dlaczego tu jesteśmy, bo strasznie mi się spodobały te ogromne patery, chociaż nie wiem, co tam jest, ale pachną cudownie. Więc zapytajmy, co to jest w środku, na tej ogromnej patelni.
Tutaj mamy, przygotowuje się paella z owocami morza, czyli danie hiszpańskie na bazie ryżu i warzyw. I jest tutaj sporo owoców morza, czyli są krewetki, są ośmiornice, są kalmary, są małże.
Ośmiornice.
Ona w tym momencie już prawie dochodzi. Ryż już się napił wystarczająco dużo wody i będzie sobie już teraz lekko pyrkał.
A od której pan gotuje? Ile to danie się robi?
Około 40 minut.
40 minut.
Tak, około 40 minut.
Czyli dosyć szybko, tak?
Ponieważ owoców morza nie wolno smażyć, to trzeba tylko lekko poddusić. To jest kwestia tak naprawdę czasu, w którym się gotuje ryż. Czyli 40 minut będziemy zaraz je dekorować jeszcze muszlami i cząstkami cytryn i wtedy będzie już gotowe.
Pysznie. A to ten drugi, ta druga patelnia?
Danie to jest z kolei jambalaya, czyli danie karaibskie.
Jamba?
Jambalaya.
Jambalaya, karaibskie.
Danie karaibskie to jest danie dość pikantne, ono jest również na bazie ryżu.
Mhm.
Natomiast jest tutaj inna mieszanka przypraw, bo jest tymianek, czosnek, ostre chili, oregano. I tutaj dodajemy do tego kurczaka, boczek. To jest robione na smalcu, który daje bardzo dużo smaku. I są oczywiście świeże warzywa, czyli papryka, cebula, cukinia, seler naciowy.
Super.
Inspirują nas po prostu różne smaki i aromaty świata, ponieważ to jest danie z Hiszpanii, to jest danie z Karaibów. Tu mamy w garnku zupę lemon shrimp, która jest taką wariacją na temat zupy brytyjskiej, znaczy brytyjskiego kremu cytrynowego. A na końcu jest harira, czyli marokańska ostra zupa, którą muzułmanie jedzą w czasie Ramadanu.
O, super. Aha, czyli po prostu totalna mieszanka faktycznie kuchni z całego świata. A może doczekamy się kiedyś u Państwa miejsca w Warszawie waszego?
No mamy nadzieję, staramy się cały czas zyskać odpowiednią ilość funduszy, żeby to miejsce otworzyć. I myślę, że pod koniec tego roku już powinniśmy mieć gdzieś jakieś miejsce stacjonarne.
Dobra, my będziemy pomagać, będziemy przychodzić i u Was coraz więcej jeść, abyście mieli więcej klientów i więcej funduszy. Dziękujemy.
Zapraszam również do spróbowania sosów, które sami robimy. To są sosy pikantne na bazie różnych rodzajów, znaczy różnego rodzaju papryk.
Mhm.
To są małe łyżeczki, może Pani sobie spróbować. Jeżeli lubi Pani ostre potrawy, to bardzo...
Ostre?
Tak.
Nie, ja tak mniej ostre, mniej ostre.
To proponuję ten, który jest najmniej ostry.
I mamy paprykę chili, red sweet chili.
Słodki chili.
A to uwielbiam takie sosik.
To jest doskonały do
Ale nie będę kaszleć. <laughs> No, pycha. A ten?
To jest najostrzejszy.
Ja... Najostrzejszy. Dobra, nie, to ja myślę, że mi starczy.
Jamajka.
Ja myślę, że mi starczy, bo ostrego za bardzo nie jem.
Super.
Właśnie ten jest idealny. Dziękujemy bardzo. Moi drodzy, następne stoisko zielone. Zielone stoisko, oczywiście jak moja bluzeczka od Kasi Miciek, bardzo zielona, więc po prostu już kocham to stoisko, bo kocham zieleń, już 100 razy to powtarzałam, wiem. Ale słuchajcie, Get Green, co to jest? Co to jest? Dawajcie, zapytamy szefa w kuchni. Co to jest to Get Green, co mamy w tych koktajlach?
Get Green są to koktajle zielone ze świeżych owoców i warzyw. Zazwyczaj na bazie soku pomarańczowego lub jabłkowego. Mamy również świeże dodatki takie jak cytryna, ananas, banan, liście mięty, kiwi. Różnego rodzaju.
Super, bardzo na pewno odświeżające, ale widzę, że to jest pietruszka, tak?
Pietruszka i szpinak, tak.
Pietruszka i?
Pietruszka i szpinak.
A, pietruszka i świeży szpinak, no to na pewno, to ja pewno skosztuję. Skosztuję sobie.
Dobrze, w porządku.
Na pewno mnie postawi na nogi bardziej niż kawa, myślę, prawda?
Zgadzam się.
Pycha, słuchajcie, pycha i proszę zobaczyć, jaki cudowny zielony kolor, ale po prostu bym się oblała. Dobra. Jest dobrze, jeszcze jeden. <laughs> Jeszcze jeden i lecimy dalej. Niam, niam, niam. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Jeszcze tylko powiem, że Get Green ma swoją siedzibę w Placu Unii Lubelskim, w tym nowym, ogromnym supermarkecie. Także zapraszamy. Słuchajcie, obok tego stoiska nikt nie przejdzie obojętny, ponieważ od razu zauważę to coś. Już wam przeczytam, co to jest. Smak obfitości, tak, smak obfitości nazywa się stoisko, ale proszę Pani nam powiedzieć, co to jest.
Są wegetariańskie pierogi. Wszystko u nas jest wegetariańskie, a to są razowe pierogi pszenno-żytnie. Dziś są z soczewicą i kaszą gryczaną z grzybami.
O, super, ale na ciepło Pani podaje?
Tak.
Tak?
Tutaj, więc wszystko jest gorące.
Proszę bardzo, wegetariańskie pierogi wyglądają jak takie świeżo upieczone bułeczki z nadzieniem. Bardzo, bardzo przyciągają naszą uwagę, także na pewno później zjemy. Dziękujemy. O, tu mamy jeszcze pasztet. Cóż to za pasztet taki kolorowy?
Pasztecik jest wegański, soczewica, warzywa włoszczyznowe, siemię lniane, słonecznik, trzy rodzaje oliwy, odrobina cebulki. Czemu mówię trzy rodzaje oliwy? Ponieważ na jednym oleju smażę cebulkę, dodaję dużo greckiej oliwy do środka i jeszcze na koniec, jak wyjmuję, pasztet przestygnie, dodaję, polewam olejem lnianym. Ale to są takie moje zdrowotne, tak.
Bardzo fajne, no dokładnie, dokładnie. Więc wegański pasztecik, wegetariańskie pierożki, zapraszamy do smaku obfitości. Na pewno dzisiaj wypełznę na kolanach stąd, bo zaraz to wszystko zacznę smakować. Idziemy dalej. Słuchajcie, przy stoisku chyży wół możemy się dowiedzieć, jakie części krowy zjadamy. Proszę zobaczyć, jest mapa krowy, tak. I to od razu będziemy chyba smakować. Co u Państwa posmakujemy w Chyżym Wole? Co serwujecie?
Podstawowe nasze danie to pastrami, czyli marynowany mostek wołowy z rasy limousin, mięsnej krowy. Oprócz tego mamy też ozory wołowe i szarpaną łopatkę.
Super, bardzo, bardzo mięsiście, także zapraszamy, zapraszamy. Słuchajcie, kolejne stoisko, które na szczęście nie muszę teraz wszystkiego zjadać, tylko mogę kupić do domu, czyli pieczywko, świeże bułeczki, świeży chlebek, oczywiście cudowny na zakwasie, nawet bagietka słyszałam jest na zakwasie. Także proszę zobaczyć, wybór jest cudowny, ja jestem totalnym maniakiem dobrego pieczywa na zakwasie, a mianowicie czarnych chlebków, chleb naturę, chleb razowy ze słonecznikiem, chleb drożdżowy, żytnie z ziarnem. Także pamiętajcie, że tu chlebek też kupimy, ale to ja sobie później kupię. Kochani, hurra, znalazłam bakłażany, bo pamiętajcie, tak, że płaszczyk mam specjalnie bakłażaną, bo wiedziałam, że do bakłażany znajdę. Znalazłam, jesteśmy przy Małej Gruzji i Mała Gruzja jest taka restauracja, zaraz zapytamy gdzie, a ja muszę sobie tu bakłażana ukraść, chyba to zrobię rękoma. Chwycę sobie bakłażanika. Zaraz zobaczymy, co tam jest w środku.
Pycha. Ja kocham bakłażany. Zaraz szybko zapytamy, co jest w środku bakłażana. A może pana kucharza zapytam. Chodźmy, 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 chodźmy. Przepraszam, a co jest w środku? Co jemy bakłażan?
To są orzechy włoskie doprawiane szafranem gruzińskim. Jest też kolendra, cebulka, ocet, cukier, sól, pieprz.
Ja wiedziałam, że znajdę bakłażany, bo ja się mam płaszczyk bakłażanowy na sobie, specjalnie dla bakłażana. A co jeszcze macie? Tam widzę takie kulki.
Tak, tutaj mamy pieczarki też z tą pastą orzechową, taką samą jak w bakłażanach. Dalej zielone kuleczki to jest szpinak i fasola czerwona, także z orzechami, z granatem.
Super, a co pan smaży?
Tutaj mamy baraninkę, to są takie lula kebaby gruzińskie doprawiane berberysem. Tam dalej to są takie bałkańskie kiełbaski doprawiane na pikantnie. Tutaj jest odpowiednik łagodny, owijany w boczek. I to jest podawane na takim secie z warzywami, z dwoma sosami, lutenicą i cacykami. Czerwony to jest lutenica, taka ostrzejsza pasta i jest też taka łagodniejsza.
Czyli 100% Gruzja, tak?
No tak, mieszana, aczkolwiek w większości gruzińskie danie.
W większości, tak, no bakłażany cudowne po prostu, bardzo pyszne. A jeszcze pan mi powie, gdzie się mieścicie, gdzie jest wasza restauracja?
Na Nowogrodzkiej 40 w centrum Warszawy.
Dobra, dziękuję bardzo, do widzenia. Pyszka, to było po prostu strasznie pyszne. Teraz może deser zjem, albo nie, no muszę się do burrito, oczywiście muszę do burrito, a później na deser i starczy mi, bo już nie mogę. Jak wyglądam? Jak wyglądam ładnie? Słuchajcie, bo właśnie przyszłam próbować burrito. Burrito to stoisko jest na Fashion Food Market. Fashion Food Market już wymyśliłam. Ale dobra, no ja wymyśliłam Fashion Food Market, słuchajcie, może być i Fashion Food Market, ale naprawdę oczywiście mówimy o Soho Food Market i mamy Urban Burritos Fresh Mex. I generalnie to, jaki to jest adres, zaraz zapytamy zresztą pana o adres. Ja widziałam te burrito, ja widziałam, co tu się dzieje, ja widziałam, ile tu ludzi stoi, więc na pewno to musi być strasznie dobre. Chłopacy są pierwszy raz jesteście, tak, tu na Fashion Food Market.
Fashion Food Market, tak. Na Food Markecie pierwszy raz jesteśmy.
Nie no, oczywiście jest też fashion, bo mam nowy kapelusz, tak? Proszę tu tak. Proszę powiedzieć, gdzie jest wasza miejscówka?
Na stałe jesteśmy w Sadyba Best Mall. Zapraszamy na ulicę Powsińską 31.
Mhm. I proszę nam też powiedzieć, co pan nakłada w tym momencie, z czego to burrito się składa?
W tym momencie nakładam salsa mexicana, to są pomidory, kolendra i czerwona cebula.
Aha. Czyli panowie sami wymyślacie, to są jakieś takie tradycyjne burritos?
Sami tworzymy, natomiast tworzymy w oparciu o oryginalne przepisy meksykańskie.
Jakie jeszcze mamy nadzienie, tylko tak, mamy wołowinę, tak?
Wołowina, wieprzowina i kurczak. Wołowina jest, tak jak już rozmawialiśmy, jest duszona, kurczak jest grillowany w cytrusach, najpierw marynowany, a wieprzowina pieczona i z pomarańczami razem.
Super, słuchajcie, to Fashion Food Burritos jest bardzo dobrze z nimi. Ja na pewno na to burrito później sobie usiądę. Dobra, zabieram swoje kwiaty wiosenne od Fashion Food Burritos. Już jestem bardzo przejedzona, nie mam więcej siły, także czas, kochani, na deser. Idziemy, bo widziałam takie ciasto, takie bezę, że nie, no muszę to zjeść, muszę bezę, jeszcze łyknę tą bezę. Powiem wam, że to chyba najlepszy Dzień Kobiet w moim życiu, ponieważ jest to pierwszy raz, odkryłam nowe miejsce, posmakowałam wszystkiego, znaczy prawie wszystkiego, co tam sobie chciałam. Jestem bardzo zadowolona, moje podniebienie też jest zadowolone, moje zmysły są zadowolone, ale jeszcze, kochani, po burrito idziemy zjeść coś na deser, bo jest Dzień Kobiet, więc mogę sobie na to pozwolić. Zresztą zawsze sobie pozwalam na desery. Zobaczymy, co to jest. Zbliżamy się do deserowni. Deserownia, tak? Proszę Panią, czy Wy macie swoją siedzibę gdzieś, miejsce, w którym możemy kupić Wasze pyszne ciasta?
Tak, mieścimy się na Ursynowie, koło kampusu SGGW, jest miejsce, jest cukiernia, jest kawiarenka, można usiąść sobie na miejscu, zjeść, napić kawy, herbaty w przyjemnej atmosferze, zapraszam.
Cudownie, cudownie. Także i co my dzisiaj tu mamy? Widzę, że bardzo dużo jest, są bezy, tak? Są bezy, później jest torcik czekoladowo-malinowy, jest ciasto czekoladowe bezglutenowe, tak? Mhm. I co tu mamy?
I mamy sernik jeszcze.
Serniczek, serniczek. Dobrze, ja chyba jednak postawię na tą bezę i tu mamy taką bezę z...
Ta beza akurat jest z musem z białej czekolady i z warstwą malin. Generalnie wszystkie nasze ciasta są pieczone bez żadnej chemii, bez żadnych spulchniaczy, bez żadnych konserwantów, także zapraszam, najlepszej jakości składniki. Naprawdę warto.
No, słyszeliście, słyszeliście, także zjemy tą bezę i absolutnie nam nic nie będzie, także nic mi dzisiaj nie będzie, szczególnie, że jest Dzień Kobiet, po prostu cudowny prezent, ciasto, które zjem, nigdzie nie wchodzi w żadne tam boczki czy nie boczki, także no co mnie zostanie, tylko teraz będę sobie jadła, tak? Byłam, zjadłam, polecam. Jakie są zalety? Przede wszystkim dla mnie jest przestrzeń, tak? Bo jest fajna przestrzeń, nie ma przepychanki, wszyscy są mili, danie są naprawdę ciekawe, ciekawe w smakach, jest ich wiele, wiele rodzajów. Kuchnie, eksperymentują kucharze, tak? To też bardzo mi się podoba. Są ławki, jest plac zabaw dla dzieci, więc całą rodziną po prostu przychodźcie tu. Mała Gruzja ma piwo gruzińskie, także obiad, pogaduszki po prostu ze znajomymi, z rodzinką. Co jeszcze? No i oczywiście pamiętajcie, pamiętajcie o sobie, tak, aby wyglądać, bo idziecie na Soho Food Market, jak wspomniałam, nawet Fashion Food Market mi się wymknął, także pamiętajcie, aby bawić się smakami i modą, a ja sobie jadę do domu, ten rower chyba się pode mną przewróci, po prostu tak się najadłam, ale nie żałuję. Do zobaczenia.